Ciao amici della lingua italiana. Dziś czasowniki trzeciej koniugacji, które przyjmują interfiks, czyli taką cząstkę ISC. Poznaliśmy już czasownik finire, czyli kończyć. Io finisco, tu finisci, lui, lei finisce i tak dalej. Ale teraz przyjrzymy się lepiej tym czasownikom na przykładzie dwóch. Capire, rozumieć, preferire, woleć, preferować. I zdania. Anna, capisci l'italiano? Capisci l'italiano? Anno, czy rozumiesz po włosku? Capisci. Tu capisci. Sì, capisco bene, se parli lentamente. Sì, capisco bene, se parli lentamente. Tak, rozumiem dobrze, o ile, jeśli mówisz powoli. Io capisco. Se parli lentamente, jeśli mówisz powoli, o ile mówisz powoli. Lub inna ewentualność. No, purtroppo non capisco niente. No, purtroppo non capisco niente. Nie, niestety nic nie rozumiem. A na obrazku? Sì, capisco tutto. Sì, capisco tutto. Capire, rozumieć. Capire bene, rozumieć dobrze. Bene, jak? Dobrze. Se to tyle co jeśli lub o ile w tym zastosowaniu, w tym zdaniu. Lentamente, lentamente, wolno, powoli. Parlare lentamente, mówić powoli. Che cosa non capisce, signora? Czego pani nie rozumie, proszę pani? Che cosa non capisce, signora? Non capisco quasi niente quando parla così velocemente. Non capisco quasi niente quando parla così velocemente. Nie rozumiem prawie nic, kiedy mówi pan, pani tak szybko. Non capisco quasi niente, nie rozumiem prawie nic. Quando parla, kiedy mówi pan, pani w domyśle, così velocemente, così velocemente, tak szybko, tak, velocemente. Lub ewentualnie tutto a posto, grazie, capisco abbastanza bene tutto. Tutto a posto, grazie. Wszystko w porządku, dziękuję. Capisco abbastanza bene tutto. Rozumiem dosyć dobrze wszystko. Abbastanza bene, dosyć dobrze. Niente, nic. Quasi niente, prawie nic. Quando, kiedy, gdy, velocemente, szybko. I jego przeciwieństwo, lentamente, powoli. Velocemente, lentamente. Così, w taki sposób, tak w ten sposób, tak? Così velocemente, tak szybko.
A posto. A posto. Można by to przetłumaczyć jako na miejscu. Il posto, un posto, to jest miejsce. Jakieś miejsce porządkowe, miejsce w przestrzeni, krzesło, które możemy zająć i tak dalej. Tutto a posto, tutto a posto to tyle, co wszystko w porządku. Grazie, oczywiście dziękuję. Abbastanza, wystarczająco, dosyć. Abbastanza bene, dość dobrze. Loro capiscono quando l'insegnante parla l'italiano? Loro capiscono quando l'insegnante parla l'italiano? Czy oni rozumieją, kiedy nauczyciel mówi po włosku? Loro capiscono, oni rozumieją, a ponieważ jest to pytanie, po polsku powiemy raczej, czy oni rozumieją. L'insegnante parla l'italiano. Nauczyciel lub nauczycielka mówi po włosku. Sì, capiscono un po'. Sì, capiscono un po'. Tak, troszkę rozumieją. No, purtroppo loro non capiscono l'italiano. No, purtroppo loro non capiscono l'italiano. Nie, niestety oni nie rozumieją po włosku. L'insegnante, nauczyciel, nauczycielka. L'insegnante, insegnante kończy się na e, no więc za bardzo nie wiemy, czy to jest ona, czy on. Nie powie nam tego także rodzajnik, tak? L z apostrofem, l'insegnante, ale z kontekstu na ogół będziemy wiedzieć, czy to jest nauczyciel, czy nauczycielka. Un insegnante, nauczyciel, un'insegnante z apostrofem, nauczycielka oczywiście. Un poco, ewentualnie un po', un po', trochę. Purtroppo, niestety. Tak wyglądają formy capire, rozumieć, które przybierają tę cząstkę ISC. To jest pozostałość po łacińskich formach, analogicznych formach czasowników. Io capisco, tu capisci, lui lei capisce. No i loro, z tym ISC, loro capiscono. Te cztery osoby tak się właśnie odmieniają. Pamiętamy, io finisco, capisco, finisco, capisci, finisci, capisce, finisce, capiscono, finiscono. I dwie osoby, noi i voi, które nie przyjmują tego ISC, to noi capiamo, capiamo, rozumiemy, finiamo, finiamo, kończymy, tak? Na pewno pamiętacie. Voi capite, finite, capite, finite. Te czasowniki, które przyjmują to ISC, należą do trzeciej koniugacji IRE i stanowią taką pewną grupę. Jest ich dość sporo. Na początku po prostu trzeba wiedzieć, że one odmieniają się w ten sposób. Postaram się, żebyśmy poznając każdy nowy czasownik o tym wiedzieli, tak? Uprzedzę Was o tym. Ale później wraz z doświadczeniem po prostu przychodzi coś takiego, że słyszycie bezokolicznik, czasownik po raz pierwszy i intuicyjnie wiecie, że on będzie przyjmował ISC. No tak to jest.
Na przykład takie czasowniki. Capisco, io capisco, capire, tak? Finisco, finire, io preferisco, preferire. Pulisco, pulire, czyli czyścić, pulire, czyścić. Costruisco, costruire, budować, konstruować. Garantisco, garantire, gwarantować. I uwaga, tam gdzie mamy do czynienia z końcówką gramatyczną o, jak dla io, io capisco, wtedy ISC wymawiamy ISK. Capisco, capisco. Jest tak, ponieważ takie są reguły wymowy, tak? Te ogólne. Z końcówką i, capisci, tu capisci, albo e, lui, lei capisce, tak? To wtedy ISC czytamy jako isz, tu capisci, tu finisci, tu preferisci, tak? I tak dalej. Lui, lei capisce, finisce, preferisce. Nie zapominajmy o tych regułach wymowy. A zatem capiamo, capite nie przyjmują tego ISC. I zdania. Mi capite ragazzi, mi capite ragazzi. Czy mnie rozumiecie, chłopcy, ludzie, tak? Ludzie, rozumiecie mnie? Mi capite ragazzi? Scusa Marco, ma non ti capiamo quando parli in dialetto. Scusa Marco, ma non ti capiamo quando parli in dialetto. Wybacz, Marku, ale nie rozumiemy cię, gdy mówisz w dialekcie. Non ti capiamo, nie rozumiemy cię. Quando parli, kiedy mówisz in dialetto, w dialekcie. We Włoszech istnieje niezliczona masa dialektów, bardziej szerszych, czyli powiedzmy dialektów regionalnych, właściwych danemu regionowi, nieco węższych, właściwych danemu miastu także, a nawet istnieją zbiory słów, które są właściwe danym dzielnicom w dużych miastach. I dalej. Certo, Marco, ci capiamo benissimo. Certo, Marco, ci capiamo benissimo. Pewnie, Marku, rozumiemy się bardzo dobrze. Ci capiamo benissimo. Rozumiemy się bardzo dobrze. I teraz uwaga, przy okazji tych zdań zasygnalizuję tylko istnienie pewnego rodzaju zaimków, o których będziemy bardzo dokładnie rozmawiać w kolejnej części, nie na kolejnej lekcji, tylko w kolejnej części tego kursu. Te słówka mi, ti, ci, mi capite, ti capiamo, ci capiamo to jest pewien rodzaj zaimków i znaczą mi, mnie, ti, ciebie, ci, nas i tak dalej, tak? Czyli mi capite, rozumiecie mnie, non ti capiamo, nie rozumiemy ciebie. Teraz ci capiamo bene, Ci capiamo bene, uwaga, i to jest inaczej niż w polskim, bo po polsku powiemy my się dobrze rozumiemy, my siebie nawzajem dobrze rozumiemy. A po włosku powiemy my nas dobrze rozumiemy. Tak? Ci, czyli nas. Ci capiamo bene, dobrze się rozumiemy my, ale ci capiamo bene, dosłownie tłumacząc, to jest nas rozumiemy dobrze. Jeszcze raz. Mi capite, rozumiecie mnie? Non ti capiamo, nie rozumiemy ciebie. Ci capiamo bene, tak, rozumiemy się dobrze, czyli rozumiemy nas dobrze. Wszystkie te zdania, jak również tłumaczenie tych zwrotów z zaimkami, oczywiście znajdziecie w mini e-booku na stronie poświęconej tej lekcji. I słówka, oczywiście znamy słówko scusa, wybacz, przepraszam cię. Do pani, pana powiemy scusi, tak? Niech pan, pani wybaczy, przepraszam pana, panią. Czasownik scusare. Un dialetto, dialekt, albo il dialetto. Un dialetto, il dialetto. Certo, to tyle co pewnie, jasne. Certo znaczy również pewny, że coś jest pewne. Ale tutaj mamy taki okrzyk. Certo, Marco. Pewnie, jasne. Benissimo, molto bene. Bardzo dobrze. Benissimo. Parlare il dialetto, mówić dialektem, ewentualnie też parlare in dialetto, czyli mówić w dialekcie. Parlare il dialetto, parlare in dialetto. Analogicznie parlare il francese, parlare il francese, mówić po francusku, ale parlare in francese, mówić we francuskim. Parlare in dialetto, in francese. Inne przykłady wyrażeń z capire, rozumieć. Capisco il dialetto, rozumiem dialekt. Capisci lo spagnolo, rozumiesz hiszpański. Capisce un po', rozumie trochę. Lui, lei capisce un po'. Capiamo quasi tutto. Capiamo quasi tutto, rozumiemy prawie wszystko. Capite la lezione. Capite la lezione, rozumiecie lekcję. Capiscono la situazione, rozumiecie sytuację. I czasownik preferire, woleć, preferować. Preferisco, capisco, preferisco. Preferisci, tu preferisci, ty wolisz, ty preferujesz. Capisci, preferisci. Preferisce, lui, lei preferisce, woli, preferuje. Capisce, preferisce. Noi preferiamo, wolimy, preferujemy. Capiamo, preferiamo. Preferite, wolicie. Capite, preferite. Preferiscono, oczywiście ten akcent, preferiscono, capiscono, preferiscono.
Wyrażenia z preferire. Preferisco partire domattina. Preferisco partire domattina. Preferisco, wolę, wyjechać jutro rano. Domattina to znaczy jutro rano. Można też powiedzieć domani mattina, jutro rano. Zobaczcie, preferire, preferisco i po nim następuje bezokolicznik. Preferisco partire, preferisco venire, preferisco leggere, preferisco mangiare i tak dalej. Czyli nie ma tutaj żadnego przyimka. Drugi czasownik w bezokoliczniku dołącza się bezpośrednio do preferire. I dalej. Preferisci il caffè o il tè? Preferisci il caffè o il tè? Wolisz kawę czy herbatę? Preferisce l'estate all'inverno. Lui, lei preferisce l'estate all'inverno. Woli lato niż zimę, czy lato od zimy. L'estate lato, l'inverno zima. Dalej. Preferiamo in genere il mare. Tak ogólnie to wolimy morze. Na ogół wolimy morze. Tak? Czasami się zdarzy, że pojedziemy w góry, ale na ogół in genere preferiamo il mare. Preferite il mare alla montagna. Il mare alla montagna. Wolicie morze od gór. Ale uwaga, powiemy preferisci il mare o la montagna. Pytanie, wolisz morze czy góry? O jako spójnik czy. Preferisci il mare o la montagna? Loro preferiscono la montagna. Oni wolą góry. I zdania. Chiediamo a Fabio cosa preferisce. Chiediamo a Fabio cosa preferisce. Pytamy Fabia, co woli. Oczywiście można też powiedzieć chiediamo a Fabio che cosa preferisce. Pytanie cosa preferisce jest właściwe bardziej dla języka mówionego. Cosa preferisce, co woli. To jest taki kolokwializm. Natomiast troszeczkę bardziej elegancko i poprawnie jest oczywiście che cosa preferisce. Ale jedno i drugie jest poprawne, tylko trzeba wiedzieć, kiedy tego użyć. Czy w mowie potocznej, czy powiedzmy w piśmie. Tak? Dalej. Fabio preferisci un caffè o un altro tè? Fabio preferisci un caffè o un altro tè? Fabio, wolisz kawę czy następną herbatę? I teraz uwaga, mamy tutaj rodzajnik nieokreślony un. Un caffè, un tè. Mówimy tutaj po prostu o filiżance, o jednej kawie, o jednej herbacie, tak? Jest to jakaś porcja filiżankowa na przykład. Fabio preferisci un caffè o un altro tè? Un altro tè w tym znaczeniu następna herbata, następna filiżanka herbaty, porcja herbaty, ale słówko altro nie jest takie oczywiste. Z prawej strony altro, altra, altro inny, altra inna. Inny, inna to jest podstawowe znaczenie tego słowa, ale to znaczenie bywa płynne, bo na przykład w tym zdaniu vuoi un altro tè, Oznacza, czy chcesz jeszcze jedną herbatę, tak? Następną, kolejną. Nie, czy chcesz inną, tylko po prostu jeszcze jedną. Im więcej zdań w przyszłości z takimi słówkami, które są niejednoznaczne, tym lepiej zrozumiecie ich zastosowanie. Dalej. Preferisco un altro tè, grazie. Preferisco un altro tè, grazie. Wolę kolejną herbatę, dziękuję. Preferisco un altro tè, grazie. Un tè, il tè, herbata. Il tè, il caffè to raczej gdy mamy na myśli napój, rodzaj napoju. Il tè, tak ogólnie, po prostu. Natomiast gdy będziemy mówić o porcji, to najczęściej użyjemy un tè. Chiedo agli amici di Fabio dove preferiscono mangiare. Chiedo agli amici di Fabio dove preferiscono mangiare. Pytam przyjaciół Fabia, gdzie wolą zjeść, czy gdzie wolą jeść. Chiedo agli amici di Fabio. Agli amici, ponieważ chiedo a chi, a gli amici, czyli agli amici. Preferite mangiare a casa o al ristorante? Preferite mangiare a casa o al ristorante? Wolicie zjeść w domu czy w restauracji? Mangiare a casa o al ristorante. W domu czy w restauracji. I znów preferite mangiare, preferiscono mangiare. Czasownik w bezokoliczniku po preferire idzie bezpośrednio. Preferiamo mangiare al ristorante. Preferiamo mangiare al ristorante. Wolimy zjeść w restauracji. E voi dove preferite pranzare? Dove preferite cenare? A wy gdzie wolicie zjeść obiad lub gdzie wolicie zjeść kolację? Pranzare, jeść obiad, un pranzo, il pranzo, obiad. Cenare, jeść kolację. Una cena, la cena, kolacja. E voi dove preferite pranzare? A wy gdzie wolicie zjeść obiad? Signori, dove preferiscono cenare? Gdzie państwo wolą zjeść kolację? Loro preferiscono, signori, tak? Ta elegancka forma, bardziej zdystansowana. Signori, dove preferiscono cenare? Teraz przeczytam te zdania tylko po włosku. Anna, capisci l'italiano? Sì, capisco bene, se parli lentamente. No, purtroppo non capisco niente. Sì, capisco tutto. Che cosa non capisce, signora? Non capisco quasi niente quando parla così velocemente. Tutto a posto, grazie. Capisco abbastanza bene tutto.
Loro capiscono quando l'insegnante parla l'italiano? Sì, capiscono un po'. No, purtroppo loro non capiscono l'italiano. Mi capite, ragazzi? Scusa Marco, ma non ti capiamo quando parli in dialetto. Certo Marco, ci capiamo benissimo. Mi capite? Ti capiamo. Ci capiamo bene? Capisco il dialetto. Capisci lo spagnolo. Capisce un po'. Capiamo quasi tutto. Capite la lezione. Capiscono la situazione. Preferisco partire domattina. Preferisci il caffè o il tè? Preferisce l'estate all'inverno. Preferiamo in genere il mare. Preferite il mare alla montagna. Preferiscono la montagna. Preferisci il mare o la montagna? Chiediamo a Fabio che cosa preferisce. Fabio, preferisci un caffè o un altro tè? Preferisco un altro tè, grazie. Chiedo agli amici di Fabio dove preferiscono mangiare. Preferite mangiare a casa o al ristorante? Preferiamo mangiare al ristorante. E voi dove preferite pranzare? Signori, dove preferiscono cenare? Przypomnijmy jeszcze raz mechanizm tworzenia tych form z ISC, a więc należy wprowadzić ISC między rdzeń czasownika a końcówkę osoby gramatycznej. Wprowadzić, czyli inserire, inserire ISC, ISC tra la radice e la desinenza. Finire, capire, preferire. Ire odpada, dla tych czterech osób wchodzi ISC, capisco, capisci, capisce, capiscono. I z każdym czasownikiem, o którym będzie wiadomo, że przybiera ISC, zrobimy tak samo. Inserire ISC tra la radice e la desinenza, czyli wprowadzić ISC między rdzeń a końcówkę.
Czasownik inserire, czyli wprowadzić, zachowa się tak samo, według tego samego wzoru. Inserisco, inserisci, inserisce, inseriscono. I każdy inny czasownik, o którym wiemy, że przyjmuje właśnie ISC, będziemy w ten sposób odmieniać. Pod tym względem to są bardzo regularne formy. Czasownik inserire może się przydać, gdy będziecie jechać włoską autostradą. Podczas płacenia. Pobór opłat jest właściwie całkowicie zautomatyzowany już i automat będzie żądał wprowadzenia czy to biletu, czy jakiejś karty, być może płatniczej, być może jakiejś tam innej, do uregulowania płatności. Zdjęcia z autostrady, proszę bardzo, inserire prima il biglietto, poi la tessera. Inserire bywa napisane, ale automat zwykle mówi do Was, tak? Rozlega się dźwięk inserire il biglietto, wprowadzić bilet. Inserire prima il biglietto, czyli wprowadzić najpierw bilet. Poi, następnie, potem inserire la tessera, czyli wprowadzić kartę. Inserire la tessera. Wprowadzać można na przykład też jakiś kod. Inserire il codice. Inserire il codice. Wprowadzić kod. Inserire il PIN. Il PIN. Wprowadzić PIN. I wiele różnych rzeczy można inserire, tak? Dane do komputera, własne nazwisko do jakiegoś systemu i tak dalej. Całą lekcję oczywiście znajdziecie na stronie internetowej i w mini-booku. Będzie też kilka ćwiczeń na stronie, a także kilka zdjęć na tło pulpitu w komputerze, na tło ekranu z odmianą tych czasowników ISC, żeby się po prostu utrwaliło. Link do strony tej lekcji i ćwiczeń znajdziecie pod tym filmem. Adesso vi ringrazio e a presto. Grazie, ciao, ciao, ciao.